Dzień dobry Państwu. Znów dziś w naszym studiu Iskrzy. Jest to Iskra Miłosierdzia, która rozbłyśnie już za chwilę, właściwie cały czas ona błyszczy, ale zabłyśnie dodatkowym światłem, takim, które zabłyśnie 22 czerwca, już wkrótce zacznie się w Łagiewnikach.
Mało tego, że zabłyśnie, to jeszcze na pewno zagra.
Zagra.
Zagra, bo na rurach wydechowych na pewno, mimo że nie staramy się być głośni, to jednak na pewno będzie nas słychać, bo jednak taka liczba motocyklistów, motocykli musi być głośno.
Przypomnijmy, ile tych motocykli będzie?
Mamy około 160 motocykli, tak, ponad 107 motocyklistów, tak, bo to jest bardzo
Motocyklistów?
A, czyli
ważne.
A motocykli przeszło 120.
Tak, tak.
120 motocykli, które rozbija się na grupy różne i które będą jechały w kierunku Lourdes.
Tak, ostatecznie tak,
Ostatecznie.
Do celu, tak.
ostatecznie tak.
Docelowo.
Chociaż po drodze mamy różne sanktuaria, sanktuarium w Mariazell, sanktuarium w Oropie, sanktuarium w La Salette, będziemy oczywiście w Ars, no, także postaramy się nawiedzić te najważniejsze miejsca i przede wszystkim chyba to, co dla nas jest takie najważniejsze, to budować wspólnotę, omadlać, no i chyba też dawać, albo przede wszystkim dawać dobre świadectwo, że jesteśmy chrześcijanami, że Europa jest chrześcijańska.
No bo ta iskra tak naprawdę to będzie się rozjeżdżała po tej Europie, w te różne miejsca i w tych różnych miejscach, w których się znajdziemy, mogę powiedzieć, bo znajdę się razem z wami,
Tak.
Z czego się cieszymy bardzo.
będziemy świadczyli o naszym Bogu.
Tak.
Takie jest założenie od samego początku, ale też będziemy świadczyli i będziemy też sami zdobywali wiarę, dlatego że wiara umacnia się wtedy, kiedy jest przekazywana, jak czytamy w Piśmie Świętym, jak mówi święty Paweł do nas.
Mhm.
Dlatego też będziemy się starać z jednej strony oczywiście omadlać, dawać świadectwo, mówić o Bogu, a z drugiej strony przede wszystkim, użyję takiego słowa, zbierać to, co najpiękniejsze, te perełki świętości, znaki Boga na ziemi.
Ale też takim dużym świadectwem jest sam udział, o ile uczestników nas tutaj, ale również księży. Będzie około 10 księży, kapłanów, 11 już, o, z
11.
No proszę bardzo.
nami jechać, także to też jest takie...
A to jeszcze nie jest ostateczny czas, to może jeszcze ich przybyć.
Jeszcze może jakiś biskup pojedzie z nami? Jak będzie wola Pana Boga, to
Może tak się zdarzyć.
A są takie fioletowe kaski.
Przynajmniej krótko.
Widziałem przekazanie kasku papieżowi.
Tak.
Tak, tak.
To też taki jest, papież też ma swój kask.
Biały, tak, ma swój kask. Co prawda nigdy nie widziałem, żeby go założył, ale nieraz żartowałem sobie, że pewnie gdzieś tam u świętej Marty może chodził, a może wychodził sobie tylko w tym kasku, tak żeby zobaczyć,
Żeby
Cichaczem, tylko żeby sprawdzić.
tak.
sobie selfie zrobić, o.
Żeby nie był rozpoznawalny.
Zawsze można by było, a właśnie, w ten sposób. To jest taki jak to za czasów takich, żeby sprawdzić, jak to w tych, że tak powiem, w królestwie się dzieje, to człowiek zakładał coś na się takiego, żeby go nie było można rozpoznać i chodził wśród...
Dzieje tak. Tak, tak. I tutaj na pewno nikt by się nie domyślał, że to jest akurat Ojciec Święty. Tak jest.
Zdecydowanie w białym kasku, takim z Chrystusem tutaj z tyłu.
W białym kasku, tak, tak jest.
Akurat nie to tak.
Nie, kompletnie nie. Moi drodzy, a propos tego, co się będzie działo, to trzeba się do tego wszystkiego przygotowywać, nie? Czy jak trwają przygotowania? Co muszą mieć motocykliści oprócz różańca?
Przede wszystkim tutaj w dużej mierze biuro Ichtis Travel przygotuje tą stronę taką, ja bym powiedział, techniczną. Czyli to, co jest związane z ubezpieczeniem, zapleczem, z hotelami w jakiś tam sposób.
Zaplecze.
No i oczywiście pan Andrzej, który jest koordynatorem, Andrzej Pióro, który jest koordynatorem, który tak naprawdę od początku siedział nad trasą, zna tą trasę bardzo dobrze, przyjechał kilkanaście razy, zna tam niemalże każdy kamyk na tej trasie, więc nawet trochę się boję, że my...
Opracowywał całe
Tak,
Tak.
szczegóły, detale, które tam się...
cały szlak.
Przeliczał Andrzej, nawet przeliczał, ile motocykli na danym parking się zmieści, tak.
Ile litrów, ile będzie palił.
Tak naprawdę to jesteśmy pod tym względem technicznie bardzo dobrze przygotowani. To oczywiście wszystko w głowie Andrzeja, ale również na papierze, bo dostaliśmy i również na aplikację, którą posiadamy.
Jest nawet specjalna aplikacja i można ją ściągnąć.
Jest i zachęcamy do pobrania.
Jakby ktoś chciał zobaczyć, gdzie i co, jak się będzie działo, to może ją sobie ściągnąć. To jest...
Może sobie ściągnąć, może nam towarzyszyć, bo tak naprawdę to mnie osobiście bardzo zależy też, żeby jak najwięcej osób z nami jechało, jeśli nie na jednośladzie, to duchowo, bo żeby nam towarzyszyli, żeby relacje, które jak wierzę za pośrednictwem Twoim będzie można zobaczyć.
Czyli też po to tam jadę.
No właśnie, to, i żeby nas śledzili Twoim okiem, no to w ten sposób będą nam mogli towarzyszyć i też towarzyszyć przede wszystkim duchowo. Bo to jest chyba najważniejsze, że chcemy zabrać tak naprawdę wszystkich tych, którzy chcą i którzy chcieli, a nie mogą. Nie tylko tym, którym udaje się jechać, nawet jeśli mnie naprawdę uda się do samego końca pojechać, to przede wszystkim chyba to jest najważniejsze, żeby zabrać jak największą liczbę osób, żeby nam towarzyszyć, żeby tworzyć Kościół, ten właśnie wspólnotę Kościoła. Jednych ci, co jadą, a drudzy ci, co towarzyszą.
Hasło przewodnie?
Hasło przewodnie: nawróć się,
Córo.
Córo Kościoła.
córo Kościoła.
Najstarsza z kościoła.
Joanna d'Arc.
A patronką jest Joanna d'Arc.
Czyli taki francuski motyw tam jest przewodni.
Francuski motyw jest przewodni i to jest taki francuski motyw, ja bym powiedział, taki trochę wchodzący na ambicje Francuzom, jednak proszący o odnowę swojej wiary, korzeni i chcemy zwrócić na ich bogactwo duchowe, bo to jest chyba najistotniejsze, bo przecież przepiękne katedry, przepiękne miejsca, zabytki, ale też przepiękne historie świętych, którzy kreślili tam historię Francji, nie tylko mieli wpływ w zasadzie na całą Europę i na cały Kościół.
Będziemy Państwu oczywiście zdawali relacje z tych różnych miejsc, w których się będziemy znajdowali. Będziemy Wam o tym opowiadali. Zrobimy później film, który będzie taką całością zebraną do kupy.
Takim podsumowaniem.
Podsumowanie.
Takim podsumowaniem.
Taki creme de la creme, tak?
Tak, taka jest myśl przewodnia. Być może, że nawet w wersji filmowej. Zobaczymy, czy to kinowo nawet nam nie wyjdzie.
A też jeszcze tutaj w tym roku organizujemy kolejny wyjazd do Rumunii. Troszkę mniejsza grupa, to jest troszkę tańszy i krótszy właśnie dla tych, którzy nie mogą na ten wyjazd. Na przełomie lipca, sierpnia jeszcze mamy kilka wolnych miejsc, bodajże 7.
No proszę.
Także jeżeli tutaj ktoś by miał chęć, możliwości, to zapraszamy.
Mało tego, skoro już tak zapraszamy, to chyba przede wszystkim chcemy zaprosić, jeśli nie można jechać poza, to w sobotę na mszę świętą na godzinę 7 rano do sanktuarium w Łagiewnikach, gdzie będziemy się wspólnie modlić, gdzie wspólnie wyjedziemy. Dzisiaj policja nam potwierdziła, że nas wyprowadzi z miasta Krakowa, żebyśmy sobie sprawnie wyjechali całą grupą w jednej kolumnie. Także to jest też takie fajne wrażenie.
Będzie dodatkowa emocja, która właśnie z całą grupą, bo to jest tak, że zwykle cała grupa nie może razem podróżować, prawda?
Tak. Tak, tylko w miejscach takich, gdzie mamy uzgodnione z policją, ponieważ no to tylko musimy się poruszać zgodnie z
Specjalnie.
Z przepisami.
prawami, przepisami kodeksu drogowego.
Zresztą będziemy jechali zgodnie z przepisami ruchu drogowego.
Oczywiście, oczywiście, nie zakładamy inaczej. Na pewno przed nami bardzo wiele przygód. Jestem przekonany, że dużo przygód, natomiast chciałbym, żeby te przygody były zawsze tylko radosne, z dobrym happy endem, żeby tam nikomu się nic nie wydarzyło, czasem czegoś po drodze i składamy to w ufność naszego Boga.
Zapraszamy Państwa do śledzenia tychże kroków naszych i
I do dołączenia do Iskry Miłosierdzia, bo przecież my jeszcze potem spotykamy się za każdym razem pierwsze soboty miesiąca w różnych sanktuariach, więc liczę na to, że Iskra Miłosierdzia będzie się rozrastała.
tak.
Jest nas dużo motocyklistów, każdy, kto chce łączyć pasję i wiarę.
To trzeba im to powiedzieć.
Kto łączy pasję i wiarę, zapraszamy serdecznie. I ty możesz być motocyklistą Iskry Miłosierdzia i dawać świadectwo, a jednocześnie czuć przyjemność życia. Powiew we włosach to jest coś pięknego.
Ale też możesz być plecaczkiem, tak jak na przykład ja, jak nie jestem motocyklistką.
Tak.
Także tutaj to też będzie ciekawa dla mnie przygoda. Pierwszego dnia prawie 800 kilometrów. Jedziemy, a później już troszeczkę mniej, także tutaj również zapraszamy wszystkich tych, którzy nie mają motocyklów.
Do dołączenia. Nie trzeba mieć.
Nie trzeba mieć, jak widać, jest różna forma, różna możliwość tego, żeby uczestniczyć. Najważniejsze, żeby uczestniczyć i żeby móc podziwiać świat i Europę, która jest przecież piękna, wracając do tego, co najpiękniejsze, do ich korzeni. I do tego zachęcamy, bo czasami gdzieś szukamy czegoś tak super egzotycznego, możemy być rozczarowani, a myślę, że to, co jest piękne, to poznać najpierw to, jakie jest piękne bogactwo naszej Europy, również Francji, Włoch, Austrii,
Słowem.
Słowacji przez które, i Słowenii, bo też będziemy wracać przez Słowenię, przez które będziemy przejeżdżać.
To najbardziej przekonuje mnie ten wiatr we włosach.
Wiatr we włosach.
Nie wiem, o czym mówicie.
Dziękujemy Państwu za uwagę i zapraszamy do śledzenia tych naszych kroków, a raczej tych naszych
Przygotowań ostatnich
przygotowań ostatnich
i wyjazdu.
Ostatnie dni.
i wyjazdu. Tak zdecydowanie. Dziękuję Wam za przybycie do studia, Państwu za uwagę. Do zobaczenia.
Dziękujemy bardzo.
Do zobaczenia.